Siemano. Quad już gotowy. Znaczy gotowy na ten moment. Zaraz będę go ładował na przyczepę, bo jeszcze zostały te tematy, tak jak dolot powietrza. No i ten L E D bar, którego też nie zdążyłem zrobić. Ale reszta porobione, przygotowane. Miał być gotowy na rajd w suszu. Dzisiaj jest sobota. Rajd został dwa dni temu czy trzy dni temu odwołany. Ale na szczęście w niedzielę pod Barczewem w Marunach, Rancho Maruny, będzie taki charytatywny rajdzik, zabawa bardziej, pieczątki, licytacje, wośp, impreza. Także jak już mam gotowego, to się przyjadę. Tym bardziej, że mam blisko, wreszcie coś blisko, bo no i się śmieję właśnie, do tego susza miałem w miarę blisko na rajd i został odwołany. A wszystko dlatego i potem wszystko trzeba jeździć po pięćset, trzysta, sześćset kilometrów. A teraz ten w Barczewie mam co tam dwadzieścia, dwadzieścia parę kilometrów, także spoko. Eee, co tu na szybko, no. Jest gotowy, nawet piłeczka tutaj. Zobaczcie, tu patencik fajny, żeby przypiąć plombę do telefonu. Na telefon piłeczka, linka z przodu. Przewinąłem linkę, piąteczka, piętnaście metrów, nowa linka. Gotowe. Z tyłu dwumetrowa taśma do opasania drzewa, jeśli będzie konieczna. I mamy tutaj też piętnaście metrów, nowa linka. Porobione, podniesiony. No, serduszko już nawet gotowe. <laughs> E, ciśnienia na taką, na śnieg to ja bardzo niskie ciśnienie, zresztą ja lubię na niskim ciśnieniu jeździć, po to są bydloki, niech ta opona całą powierzchnią klei, ona się pięknie wkleja. Ja mam teraz, słuchajcie, e, zero jeden pięć, zero jeden pięć z przodu, albo z przodu zero dwa, nie pamiętam, a z tyłu zero jeden pięć, zero piętnaście. No i na takim ciśnieniu super klei. Czy na piasek, czy na śnieg, to jest idealne ciśnienie. No cóż, zaraz go będę ładował. Już mam go oprócz siebie praktycznie zrobionego. Wszystkie ustawienia zapisane na karteczce. Jak się zima skończy, zejdzie śnieg, no to obniżam go mocno w dół, tak jak chciałem. No tylko jeszcze tego nie zdążyłem też w sumie zrobić. A dlaczego? Bo dlatego, że mi klucz pękł. <laughs> I nie mam innego, żeby tu dojść, bo tu ciężkie dojście. I też kiedy indziej to zrobię. A chciałem odpiąć stabilizator, bo mi się dużo lepiej jeździ. No, także jeśli ktoś tam się wybiera, to widzimy się jutro w Marunach. Trzymajcie się, pozdro.